Serce matki nie, nie będzie chyba w stanie tego pojąć, że tak po prostu zwyczajnie się proponuje zabicie dziecka. Że oni tak proponują aborcję, tak jak, nie wiem, wyrwanie zęba, to dla mnie po prostu jest coś nie, nie, niewiarygodnego. Gdy byliśmy w ciąży z Dominikiem, okazało się w U S G połówkowym, że ma wadę genetyczną. Jest to obustronna wada genetyczna, obustronna wada nerek, która zdarza się raz na czterdzieści tysięcy urodzeń. Było to dla nas bardzo wielkim szokiem, ponieważ y, mamy troje zdrowych dzieci, którym nic nie dolegało, gdzie y, ciąże przebiegały prawidłowo, porody również. I no, dla nas był to naprawdę bardzo, bardzo wielki szok. Wszyscy modlili się o cud. My również y, zamawialiśmy msze święte w intencji naszego synka, y, żeby mógł się urodzić zdrowy i żywy. Też odmawialiśmy nowennę pompejańską między innymi też. I miałam taką cichą nadzieję, że, że może się jednak uda coś zrobić yy, z tą wadą, że, że może ona nie jest jednak tak, yy, tak dotkliwa, jak, jak ją przedstawiają. Natomiast pani doktor y, utwierdziła mnie w tym, że, że dzieciątko no jednak y, najprawdopodobniej nie przeżyje, że jeśli ta wada się potwierdzi, to, y, to dzieciątko umrze. Ponieważ no, legalnie, prawda, w określon-, do określonego tygodnia można, można było przerwać ciążę, to ta aborcja była proponowana. To za każdym razem mówiliśmy, że nie, że my chcemy to dziecko przyjąć. Serce matki nie, nie będzie chyba w stanie tego pojąć, że tak po prostu zwyczajnie się proponuje zabicie dziecka. Zdecydowaliśmy, że chcemy czekać do tego momentu, ile Pan Bóg mu pozwolił żyć. I rzeczywiście w trzydziestym piątym tygodniu Dominiczek przyszedł na świat. Do ostatniego momentu, do momentu porodu nie wiedzieliśmy, że to będzie synek. W ogóle nie znaliśmy jego płci, ponieważ też mieliśmy brak wód płodowych i jak gdyby to decydowało o tym, że ono było takie skurczone podczas U S G, że nie mogliśmy tej płci sprawdzić. Dlatego mieliśmy przygotowane dwa imiona, Dominik i Amelka. Okazało się, że w ogóle imię Dominik oznacza należący do Pana.
To było w ogóle te y, różnych lekarzy, te reakcje właśnie, y, że oni tak proponują aborcję, tak jak, nie wiem, wyrwanie zęba, to dla mnie po prostu jest coś nie, nie, niewiarygodnego.
Zaraz po porodzie cały sztab lekarzy zebrał się przy, przy Dominiku, to już wiedzieliśmy, że, no, że jest kiepsko, tak? Tyle, co zdążyłem zrobić, to ochrzcić Dominika i zaraz trafił na, na intensywną terapię.
I e, pożegnaliśmy go. No i wkrótce, e, trzy i pół godziny po porodzie dowiedzieliśmy się, że e, synek nie żyje. E, mieliśmy taką niesamowitą e, e, pomoc i tako, takie, taką, takie umocnienie z nieba, że wiedzieliśmy, że ta droga, którą wybraliśmy, że, że Pan Bóg jest z nami i nas w tym utwierdza. Już po pogrzebie poczułam, że taką wielką ulgę, że moje serce matki zrobiło wszystko, co było w stanie, żeby to dzieciątko mogło żyć tyle, ile mu Pan Bóg przeznaczył. Poczułam taki wielki pokój i taką wielką w sercu, taką może radość z tego, że y, zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, że daliśmy mu życie, daliśmy mu możliwość godnego przyjścia na świat i godnej śmierci w naszych ramionach, z naszym błogosławieństwem. No bo też właśnie przed, przed jego śmiercią pobłogosławiliśmy go, przytuliliśmy, mieliśmy możliwość go podtrzymania na ręku. Dominiczek miałby dzisiaj trzy latka, ale cieszymy się, że mogliśmy, że jesteśmy rodzicami takiego no, wybranego dziecka Bożego, które, które jest z nami, czujemy jego nieustanną opiekę, jego pomoc i, i wierzymy, że się kiedyś tam w niebie spotkamy z nim razem.